Cześć, tu Taoczin i witam was bardzo serdecznie, tak właśnie na openingu z skrzynek Hextech. Już pewnie zobaczyliście po tytule, tak, przez to, że wbiliście, mieliście wbić 1000 łapek w górę, a byliście tacy mądrzy, nie? I tacy super, że wbiliście tych łapek 1650, 1665, słuchajcie, opening 10 skrzynek, no cóż, no co zrobisz? Nic nie zrobisz. Obiecałem, tak będzie, więc kupujemy. Może od razu przejdę tutaj do warsztatu. Mam 4 skrzynki wydropone, 3 części klucza, ale tego nie będziemy ruszać w tym openingu. W tym openingu kupujemy 10 skrzynek plus jedną skrzynkę plus klucze. Za 1950 RP-ków, słuchajcie, specjalnie dla was. I słuchajcie, jeszcze tak zanim zaczniemy, wymyśliłem sposób. Ja się załamię totalnie, będzie mnie stać i to będzie masakra jakaś. No ale cóż, trudno, niech będzie. Tyle, ile będzie. Za każde 200 łapek w górę pod tym filmem otwieram kolejną jedną skrzynkę. Czyli na przykład jak zrobicie 2000 łapek w górę, otwieram kolejne 10 skrzynek. Jak zrobicie ich 3000, otwieram już 15 skrzynek. Dlatego to jest taka trochę motywacja dla was i strata pieniędzy dla mnie. Ten następny opening powiedzmy będzie za tydzień około, czy coś takiego. No, a póki co robimy ten, więc trzymajcie kciuki, żeby poleciało co nieco. Przedmioty zostały odblokowane, proszę. 11 kluczy, 11 skrzynek. No i tyle otworzymy, nie otworzymy 10, tylko otworzymy specjalnie 11. Pamiętajcie, za każde 200 łapek w górę jedna dodatkowa skrzynka do otworzenia w następnym openingu. Ruszamy. Dlaczego 10 na 9? Aha, bo już kliknąłem, tak? Się zrobi jedno. Okej. Kabum. I co mamy? Co mamy? Co mamy? Co mamy? Jak to bohatera? Przepraszam, Facebook. Jak to bohatera? Bohatera. Dlaczego? Dlaczego bohatera? Ja się nie zgadzam na to.
Ja nie chcę bohatera. Ja chcę skina. No i teraz jest problem taki, że ja z tym praktycznie w tym momencie nie mam co zrobić. Bo posiadam karmę, rozbić to na proszek, który można wykorzystać tylko do bohaterów, jest taki sen. Mają coś wymyślić dla tych ludzi, którzy mają wszystkich bohaterów, ale jeszcze tego na razie nie zrobili. Dlatego ci bohaterowie są dla mnie bezużyteczni lekko. Nic, póki co otwieramy skrzynki dalej. Pierwsza, żałość. Druga, żałość. <laughs> Okej, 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 okej. Nie ma problemu. Łapka w górę. Słuchajcie, napiszcie mi komentarz, bo pierwsze dwie skrzynki już jest załamka. W ogóle policzę na koniec, czy mi się to zwróciło, nie? No. Okej, ja to teoretycznie mogę zmiksować, tak? Aha, ale to wymieniam tylko na losowego, trwałego bohatera. No po co mi to, skoro mam wszystkich? Pierwsze trzy skrzynki na minusie. Dalej 1950 RP. Tak totalnie, że nie mam co z tym zrobić. Xin Zhao Commandos. Ja chyba nawet mam tego skina. Okej. Okej. Spoko, ale chociaż skin jakiś. Nawet jak będą jakieś niepotrzebne skiny, przecież można je razem zmiksować. Więc pół biedy, chociaż to jest najtańszy skin, nie? Dobra, na razie jest kiepsko. O! No proszę. Teemo z oddziału Omega. Odłamek skórki. I tu już wygląda wreszcie lepiej. Skórka jest warta... To jest legendarka skórka do Teemo. Tak przy okazji sprawdzimy. Mój Teemo posiada... Co ja posiadam? A, ja posiadam astronautę Teemo, który też jest fajnym skinem. Ale ten skin, kurczę, jest całkiem niezły. Tylko problem w tym, że ja nie gram Teemo. Ale jest legendarna skórka, to jej nie będę miksował z tą Anką i z tym Xinem. Tylko otwieram następną skrzynkę. Na razie, no, coś wreszcie poleciało, ale to jest tak se. Dobra. Szósta skrzynka już poszła. Tak, co ja gadam? Raz, dwa, trzy, cztery, tak, to już jest szósta. Końcowy boss Veigar. Nie, nie chcę tego Arama. Końcowy boss Veigar to jest, kurczę, kolejna legendarna skórka. Bohaterowie. Veigar. Ja do Veigara posiadam...
A, też skin Baron von Veigar, ale kiepski. A szczerze wam powiem, że ten nawet końcowy boss Veigar to jest fajna sprawa. Ale jest potrzebna aż 1520 na Teemo to samo. Kurczę. Dobra, na razie to zostawmy. Otwórzmy kolejną skrzynkę. Wladimir. No, fajnie. Wiecie co? Na razie otwórzmy po prostu wszystkie skrzynki. To jest mój pomysł. Potem będziemy myśleli, co dalej. Jedziemy kolejną. 750 ten Wladimir jest wart. Bohater Janna, no kwa, no nie. No po prostu no nie. Tak mi się nie opłaca tego otwierać. <laughs> No chyba, że rzeczywiście zrobią coś, że będę mógł to w jakikolwiek sposób wykorzystać, no ale na razie to jest masakra. To jest po prostu jakaś masakra. Jedziemy. Ostatnie trzy skrzynki. No. 5 skrzynek totalnie zmarnowanych. Totalnie w dół. Przedostatnia skrzynka. Hextechowa Janna. Super. No i słuchajcie, ostatnia skrzynka. No nie, nie, nie. <laughs> Aatrox, Cho'Gath, Janna, Karma, Katarina. <laughs> Co ja mam z tymi rzeczami zrobić? Nawet nie wiem, czy ja mam to przemienić na tą esencję, chyba zostawić to w ogóle. Nie wiadomo po co mi to, skoro i tak mam wszystkich czempionów. Znaczy oni mają coś z tym zrobić, mam nadzieję, że zrobią szybko, ale na razie to jest bezużyteczne. Totalnie. A w tym momencie tak, żeby mieć tego Veigara, który jest naprawdę fajnym skinem, przyznam, jest ciekawie zrobiony, potrzebuję 1520 esencji. 300, 570, 900. Ile potrzebuję, to się nie będzie mnie stać, jak zmielę wszystkie cztery skiny. Jakbym musiał zmielić Teemo. A to też jest fajny skin. Dobra, otwórzmy jeszcze tą.
O! SKTT1 Zyra. A to jest z kolei rzadki skin. Ale tani. Stosunkowo tani. No tak, mam 450. To z tego podliczyłem, że było 1000 jakoś. Dobrze mówię? Tu mi w rogu pisze, ile dostanę. To za to jest 650, 700, 600, 700, 800, 900, 900, 1073. A, to już z tych czterech jestem w stanie wyciągnąć bossa Veigara. Z tych czterech. A tą Zyrę za 450 można zrobić, a tego Teemo mogę rozłożyć. Teoretycznie mogę zdobyć sobie Zyrę. Czy ja mam jakiegoś skina do Zyry? Bohaterowie. Zyra. Nie. Kurczę, tak często gram tą Zyrą. Chyba sobie zrobię tego skina. <laughs> Nie, na razie nie patrząc na to, żeby zrobić bossa Veigara, musiałbym te cztery skiny zmielić na esencję. A do Vlada mam? <laughs> Vlad. A ja do Vlada mam legendarkę. To w ogóle nie było tematu. No to słuchajcie, mielimy. Tak. Wyssana Anka. Boom. Wyssana Janna. Boom. Wyssany Wladimir. Czy mi to starczy? 170, 173, a na to trzeba 20. 100 to jest 1400. Wystarczy. Siu. 1533, czyli praktycznie wszystko zmarnuję, żeby trwale dostać bossa Veigara. Puf. Odblokuj. Czyli, jakby nie patrzeć na to wszystko, co miałem, wydałem 1950 RP. Wydałem 1950 RP, dostałem skina do Veigara.
Końcowy boss Veigar, który jest wart... Wskoczy mi to? Nie wskoczy? 1820 RP. Czyli właściwie 100 RP w dupę, za przeproszeniem. No i dostałem 5 bohaterów, którzy są totalnie dla mnie aktualnie, dopóki Riot czegoś nie wprowadzi, totalnie bezużyteczni. No i mam jeszcze teoretycznie możliwość uzyskania legendarnej skórki do Teemo i skórki do Zyry, jakbym miał 450 esencji. Albo mogę ją z niej wyciągnąć 250 esencji. I to jest koniec. Więc właściwie ten opening na minus. Szczerze, tutaj zazwyczaj były takie rozważania, czy to będzie dużo na plus stosunkowo, czy mało na plus, bo to jednak jest losowość. My tutaj nie bierzemy tej skórki, którą konkretnie chcemy kupić, tylko jest dość duża losowość. A nie tylko, że była losowość, to po otworzeniu 11 skrzynek jestem na minus. Minus tam co prawda 150 RP, 100, 130 RP, ale to jest jednak minus w tym momencie. No ale cóż, ja podtrzymuję na razie z tym, że otworzę, postaram się <laughs> przynajmniej otworzyć tyle skrzynek za każde 200 łapek jedną dodatkową skrzynkę. Zobaczymy, ile tego nabijecie. Podtrzymam tą decyzję w następnym odcinku. Co do reszty openingu w późniejszym czasie to jeszcze 30 razy się mocno zastanowię. Póki co mały minus, ale minus. Dobrze, mam jeszcze na następny opening trochę RP zachowane, więc z tym jest spokój. Pamiętajcie o tym, żeby dać tę łapkę w górę, no i napiszcie mi jakiś komentarz. Mój nowy skin końcowy w Boss Veigar i tyle. Póki co ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, na razie. Cześć. Właściwie nawet trochę większy minus, bo ja miałem jeszcze tutaj esencji trochę. Nieważne. Na razie. Cześć.